Witam Was, moi drodzy. Dziś tak na szybciutko, teraz już jest no dość późno w nocy, e, ponieważ no, widziałem już dzisiaj, że miałem parę takich komentarzy, ponieważ pytaliście mnie właśnie teraz o to, co tu było w informacjach tam podane, że tam ta kopuła no, na Czarnobylku została zniszczona i pytaliście mnie właśnie, czy mógłbym sprawdzić miernikiem, jak tutaj to u nas w Polsce wygląda, czy jest jakieś promieniowanie i tak dalej, czy może nie ma. Także to sobie zaraz tutaj sprawdzimy. No jest już w pół do trzeciej, ja dopiero co robotę skończyłem, także po prostu wam to na świeżutko nagrywam. No, mam nadzieję, że do szóstej rano zdążę, żeby wam ten film wrzucić. <laughs> Także odpalamy zaraz miernik i lecimy. <clears throat> Także widzicie, o piętnastego lutego, sobota, druga dwadzieścia osiem. Dobra, no to co, odpalimy sobie miernik, bo wiem, że może to być dla niektórych no po prostu troszeczkę irytujące, bo dzisiaj to się nie można za bardzo no zdać na te wszystkie różne instytucje, czy tam podają, czy nie podają. Także no ja ten miernik posiadam, część z Was pewnie też go posiada. Tutaj górna opcja. No i czekamy sobie. Jak widzimy, na razie tutaj mamy wszystko na zielono. Wszystko jest ok, nic się tutaj nie dzieje. Także on sobie tutaj mierzy. Jak widzicie, jest spoko. Także nie ma tutaj na razie nic, żeby coś tu było. Wszystko jest super. Nic się nie dzieje. O, tu widzicie lepiej teraz, bo mi tutaj troszeczkę doświetlała. No tylko oczywiście nad głową znowu coś leci, to słychać pewnie. Fajnie widać na kamerach w nocy na podczerwienie, jak macie monitoring w domu czy coś, to patrzcie sobie na podczerwień, jak fajnie kreski na niebie widać i po jakimś takim przelocie później patrzcie sobie na tę fajną mgiełkę, jaką będzie widać na podczerwieni. No naprawdę super to widać. <laughs> Także jak widzicie, wszystko jest w porządeczku, można spać spokojnie, nic się tutaj nie dzieje. Tutaj wszystko się mierzy, on już nawet zgasł. Tyle czasu mierzymy, że aż się wyłączył. Także no widzicie, wszystko jest git. Nic się nie dzieje. I sobie tam dalej cały czas mierzy. Także no, na spokojnie, nic się nie dzieje. Wszystko jest gitara. <laughs> Także moi drodzy, mam nadzieję, że Was troszeczkę uspokoiłem. Tutaj my mamy region Podkarpacie. E, także no w sumie chyba, nie wiem, najbliżej jesteśmy Was wszystkich, bo większość to tam dalej w Polsce, no my tak bardziej blisko chyba z tej strony. E, także tu jest wszystko luzik, nic się nie dzieje. To co, ja Wam idę wrzucić ten filmik, żebyście go mieli na jutro na szóstą. Tak jak mówię, no ja skończyłem robotę, mam dość, padam. <laughs> Ale jeszcze Wam zrobię ten filmik. Mróz jest niesamowity, minus dziesięć tutaj ciśnie, na ulicy jedna wielka szklanka. Tak jakby ktoś wodę wylał i po prostu wszystko zamarzło, także naprawdę, no, cięż, cięż, ciężko do jazdy, tak powiem. Ech, także no, pamiętajcie oczywiście o konkursie, co zawsze Wam przypominam, który tutaj trwa. Wszystkie produkty, które biorą udział w tym konkursie, macie w opisie tego filmu. Na sobie zerknijcie, są to dobre produkty, z których my cały czas tutaj korzystamy. Przy zakupie czegokolwiek stamtąd, jeżeli się zdecydujecie na coś, czy też na zestawy, czy pojedyncze sztuki, w zestawach tam macie zawsze dorzucone od nas jeszcze coś więcej, za to, że jesteście naszymi widzami, to wpiszcie sobie konkurs szamanem. No i oczywiście później zostawcie nam tutaj do trzydziestego marca koniecznie jakąś fajną historyjkę z danym produktem, bo trzydziestego marca już będziemy kogoś wybierać, kto dostanie bon na dwanaście tysięcy złotych do tego sklepu. Bo jak wiecie, wcześniej już też parę ludzi dostało tutaj takie bony. No i wszyscy byli zadowoleni, choć najpierw na początku myśleli, że to żart, <laughs> że to nieprawda, ale później jak dostali, także wszystko super, cacy. Także moi drodzy, no ja wam życzę miłego dzionka. Ja idę zaraz spać, jak to skończę, tak, wy to będziecie oglądać, to ja pewnie przytulę dopiero co poduszkę. Także tyle na dziś, trzymajcie się, hej!